Na GregSMP dołączył nowy gracz, ale jego start nie wyglądał za ciekawie. Głównie przez to, że podczas zbierania uzbrojenia spotykał wiele wrogich stworzeń, na przykład topielców z trójzębem, który bez zbroi stanowi wielkie zagrożenie, a w nocy natomiast hordy mobów atakowały go, przez, a przez to, że nie miał zbyt dobrego uzbrojenia, skończył z trzema sercami. Na szczęście dobroduszny ja stworzyłem i podarowałem mu siedem serc, przez co wrócił do stanu dziesięciu serc. Gdy już pomogłem mu się uzbroić, postanowiliśmy stoczyć walkę. Walkę wygrałem, ale gdy chciałem puścić w telefonie muzykę zwycięstwa, zostałem zaatakowany. Udało mi się uciec, mając jedno serce, więc postanowiłem stoczyć walkę rundę drugą. Poczekaj. Ja wchodzę pierwszy. Daj sekundkę. Nie wchodź tu, nie wchodź. Jesteś na dworze? Nie patrz na Endermany przede wszystkim. Trzeba rozwalić te śmigła tam na górze. Odsuń się, Michu, ode mnie! Bo ja się spojrzałem właśnie. Ja biję się z Endermanem. Pomagaj mi, Michu!
Ale ja potrzebuję twojej pomocy. No tak, no! Bij tego Endermana! Stój w miejscu, Michu. Czekaj na mnie. Jak coś, to się do ciebie tepnę. Czekaj, Michu. Dobra, jestem na górze, rozwalam te kryształy. No przecież, żeby bić smoka, to trzeba najpierw mu kryształy rozwalić. Jest! Kolejny. Teraz rozwalam kryształy. O, uderzyłem smoka przez przypadek, teraz jest na mnie zrage'owany. Bić chyba? Można? Czy mo- nie można jeszcze go bić? Jak się leczy, to znaczy, że jeszcze, jeszcze nie. Jeszcze to nie koniec. Tak. Nie, to nie jest cheat. To jest zatwierdzone przez Minecrafta. To jest ich pomysł, więc no nie. Jest? Ostatni? Bijemy go. Chodź na środek.
Poczekaj, moment. Biję smoka. Patrz, jak schodzi mu ładnie H P. Chodź, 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 obróć się, obróć się. Szukamy go, strzelaj do niego. Jest, dostał. Idziemy za nim, tylko pamiętaj, na Endermany trzeba uważać. Zawsze, wiesz, podzielimy to jakoś. O, poczekaj, ja podchodzę i go biję tak, o. O kurde, ale mnie wywalił. On mnie wyrzuca, chce mnie po, po, pobić mnie chce. Bo jak on jest na dole, to nie możesz. Jak jest na dole, to z miecza. Z miecza go, jak jest na dole. Coś cię bije, Michu, odsuń się, bo cię fioletowy bije. Oddech jego cię bije. A. Wszystko wyjaśnia. Musimy być z dala od tej fontanny, to się fontana nazywa. Musimy być z dala, póki on jest daleko. Bo jak to on w nas strzela. Ja lecę za nim. Ja go widzę cały czas, lecę za nim. On tu gdzieś lata. Po prostu się rozgląda i nie uciekaj stąd. I tyle. A no widzisz, tylko teraz go totalnie nie widzę. Musi się tu zbliżyć gdzieś. O, Michu, uważaj, Enderman. Bij go. Uważaj, Michu, Enderman za tobą. On mi znika z pola widzenia, kurczę, cwany jest. Zgubiłem go. A on okrąża tą wyspę cały czas. O, widzę, widzę go chyba. To on? Na dole. No nie, no uciekł mi, uciekł mi, uciekł mi. Co za chłop.
<laughs> Ja też go już nie trafiam. Za szybki jest cwaniak. Ale te hitboxy nic nie dają, trzeba strzelać w te zielone. Te białe pokazują tylko jego szerokość, a to tylko te zielone mu zadają damage'a. On ma tak mało, że jak on raz zejdzie na dół, to już po nim jest. Na serio. No ja go klepię. Co jest? No nie mogę go trafić, no. O tak, mi się bardzo przydadzą te strzały w tej chwili. O, jest! Tak mam. Jest! Ginie! Jest! Michał, zabiłeś go! Zabiłeś go! Zabiłeś go, Michu. E! Skończyłeś grę Minecraft, Michu. Gdzie jesteś? To escape kliknij, bo to są napisy, które trwają dziesięć minut. Zbieram jajo smoka. Ale tam powinien być X, bo on wydropił gdzieś.